Cześć wszystkim. Dzisiaj pokażemy młode. Wejdziemy sobie. Tak. Mają jedzenie. Nie wiem, czy coś będzie widać. Nie będę otwierać budki. Zrobię tak. Po prostu otworzę. Tak. Okej. Dobra, wyjdziemy sobie. Mają owocka. Tak. Okej. Wyszłam. Wczoraj była taka dziwna sytuacja rano, bo przed moim domem na słupie siedziała nimfa. Taka sama jak moja, jak ten standard. Jak tamten standard, ten co idzie. I chciałam złapać tą nimfę, ale mi się nie udało. No, nie udało mi się jej złapać i pofrunęła sobie. No. A co, co do tych nimf, to powiesiłam budkę, w budce aktualnie nic nie ma. Ale no, coś tam samiec z samicą coś tam kombinują. Zaglądają do tej budki, siedzą, samiec w niej siedzi. Coś tam kombinują. No. One mają te samo, te same, to samo co mają rozele. Mają ten. <clears throat> Okej. Jedziemy sobie. Muszę się sprężyć, bo pada. Mój telefon nie jest wodoodporny. No. No i te młode, jak widzieliście, te młode będą takie same jak ten samiec. Oba. I prawdopodobnie będzie to parka. Jeszcze nie wiem. Mm, no. No i to chyba będzie tyle. To do następnego. Trzymajcie się. Cześć.